Żeby Twoje marzenia się realizowały, potrzebujesz być na takich wibracjach, żeby je do siebie przyciągnąć. Jak to zrobić, kiedy dookoła Ciebie toczą się wewnętrzne walki, kiedy w Twoim umyśle jest burza emocjonalna i nie potrafisz wyciągnąć z siebie chociażby jednego pozytywnego uczucia. Podam Ci proste ćwiczenie, które doskonale nastraja początek dnia do tego, żeby cały ten dzień stał się naprawdę pozytywny, wspierający i żeby w każdej chwili móc osiągnąć ten swój wewnętrzny stan flow. Za każdym razem, tuż przed przebudzeniem, zanim jeszcze otworzysz oczy, poczuj, jak wchodzisz wewnątrz siebie poprzez proste położenie dłoni na swoim sercu i wzięcie 3 głębokich oddechów. Jesteś jeszcze w takim półśnie, bo już wiesz, że musisz za chwilę wstać, ale jeszcze nie do końca Twój umysł wszedł na te wibracje codzienności. Wykorzystaj ten czas. Weź te 3 głębokie oddechy, połóż rękę na sercu i wymień 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny i jesteś wdzięczna. To mogą być rzeczy z przeszłości, czyli za to, że wczoraj udało mi się ugotować pyszny obiad i wszyscy byli zadowoleni, albo co wydarzy się dzisiaj. Jestem wdzięczna za dzisiejszy pozytywny dzień, za wspaniałe niespodzianki, które otrzymałam, które pokazały się, które ujawniły się w pracy, za to, że wypiłam pyszną kawę z rana. I wchodząc w tą wibrację wdzięczności, pozwól, żeby ona spłynęła do Twojego wnętrza, napełnij się tymi pozytywnymi uczuciami, napieraj na nie. To może trwać kilkanaście, kilkadziesiąt sekund, ale w pełni odczuj te uczucia w sobie, te emocje niech buzują wewnątrz Ciebie. I kiedy już poczujesz, że jesteś wręcz wypełniona, wręcz przepełniony tymi uczuciami, tym pozytywnym flow, wtedy otwórz oczy i wstań, ruszając do swoich codzienności. Zobaczysz, jeżeli będziesz praktykował to ćwiczenie przez kolejne 7 dni, jak zmieni się Twoja rzeczywistość, jak zmieni się Twoje postrzeganie tego, co dzieje się dookoła i jak świat zacznie z Tobą współgrać. Twoje marzenia zaczną się szybciej realizować, Twoje cele szybciej dotrą do mety. Spróbuj, daj znać w komentarzu, czy działa i jak działa.